Witam Państwa serdecznie, ja jestem Shirei.
A ja nie.
<laughs>
Dobra.
A to jest Content. Show tak oryginalne, że nawet tytuł jest zerżnięty od Tomska. W dniu dzisiejszym stwierdziliśmy, że zapoznamy się z nowym produktem Monstera, Monster SuperFuel, który zaciekawił mnie głównie z tego powodu, że jak o napojach energetycznych się zwykle słyszy, że podobnie jak napoje słodzone odwadniają, wypłukują magnez, wypłukują witaminy, tak ten chwali się tym, że nawadnia oraz magnez i witaminy z grupy B zawiera. Do tego jest niegazowany i oczywiście, jak to napój energetyczny, zawiera kofeinę, co skłania mnie do przemyśleń, że jest to taka próba wbicia się na ten rynek napojów, suplementów typu Gaminate, Gamer Supps. Oshee też w sumie to ostatnio robi, wypuściło te we współpracy z CD Projektem, z Wiedźminem na etykiecie.
Możesz mieć rację, ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia, więc przejdźmy do czytania wszystkiego.
Dobra. W sumie ciekawi mnie zawartość kofeiny w tym, w takiej jednej porcji. Zwłaszcza, że...
Ale fajna kamera.
Dzięki.
Nieważne. Wytniesz to.
Nie wytnę tego. 64 kalorie, niewiele. Węglowodany 16, w tym cukry 12 gramów. To naprawdę nie jest tragiczne. To jest naprawdę dalekie od tragicznego, zwłaszcza jak na napój energetyczny.
Wersja bez cukru ma 9 kalorii.
Okej, czyli no nie są tuczące. To na pewno.
Dobra, czytajmy coś ciekawego. Skład.
Niacyna 14 mg, 89% dziennego zapotrzebowania. Witamina B6 101% dziennego zapotrzebowania i magnez jedynie 15%. Gdzie jest zawartość kofeiny do diaska?
Wysoka zawartość kofeiny, nie zaleca się stosowania u dzieci, kobiet w ciąży i kobiet karmiących piersią oraz osób wrażliwych na kofeinę.
Wysoka zawartość kofeiny.
30 mg na 100 ml.
Okej.
Konsumuj odpowiedzialnie. Zrównoważona dieta i zdrowy styl życia mają znaczenie dla zachowania zdrowia.
Chwilkę, 30 mg na 100 ml, czyli jeżeli to jest puszka ponad półlitrowa, mamy 150, 160 coś. To
Jesteś całkiem spoko z matematyki.
są dwie kawy. Barwa soku z kaktusa albo radioaktywnych odpadów. Pewnie z tymi drugimi ma nieco więcej wspólnego w składzie, ale
Mi to przypomina staw z glonami.
zapach taki limonkowy.
Pachnie jak...
Sok limonkowy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jak to się nazywało? Mountain Dew.
Trochę.
Smak jest... Mówiłem, że limonka.
Tak, smakuje jak wygazowany Mountain Dew z limonką.
Czuć. To prawda.
Nie wiem, czy to dobrze.
7 na 10 w kwestii walorów smakowych.
Czy ja wiem, zależy jak do tego podejdziesz. Jeżeli podejdziesz do tego jak właśnie wygazowane Mountain Dew z limonką, to 5 na 10, bo smakuje jak wygazowane Mountain Dew z limonką. Co jest samo w sobie wadą. Znaczy to, że jest wygazowane, a nie to, że jest z limonką. To jest wadą. A jeśli podejdziesz do tego jak napój izotoniczny, bo one mają też podobny smak, to może być 7, nawet 8 na 10.
Mhm. W sumie tak, ten taki cytrynowy czy limonkowy Powerade smakuje podobnie bardzo.
Mhm.
No bo to jest właściwie to samo, tylko jeszcze zawiera kofeinę.
Dobra, spróbujmy może drugiej wersji.
Tak, nie wygazuje się, bo jest niegazowany, więc...
Dobrze. Ja zostawię, żeby było do odróżnienia.
Ja mam... Okej, ja odłożę sobie tę puszkę. W tym tygodniu nie zamierzam spać, mam w czwartek kolokwium.
Trzeci smak, który był w Żabce, jeszcze był arbuzowy, ale jebać arbuzy.
Będę cię musiał ocenzurować. Nie przeklinam na tym kanale.
Ja mogę być prostakiem.
Tobie wolno, ty masz... Chciałem powiedzieć, że masz hawajską koszulę, ale nawet nie masz hawajskiej koszuli, masz koszulę w kratkę.
Polską wersję hawajskiej koszuli.
Masz koszulę w kratkę.
Dobrze.
Kolor brudnego lodu. Znowu czuję cytrusy w zapachu, ale teraz takie bardziej nieokreślone.
To ma kolor lukru.
Masz rację.
Jak powiedziałeś o cytrusach, to ten się skojarzyło.
To się skojarzyło, faktycznie.
To pachnie inaczej.
Tak nieco bardziej pomarańczowo, ale...
Tak, tak. To pachnie jak sok multivitamina.
Dobre.
Smakuje dokładnie jak sok Caprio Multivitamina. Nawet nie Tymbark. Caprio Multivitamina. Tylko bardzo wyraźnie czuć słodzik, który jest tu zupełnie niepotrzebny, mogłoby być mniej słodkie.
Nigdy nie spodziewałem się, że to powiem, ale trochę bardziej mi smakuje wersja bez cukru.
Mi również chyba. Chociaż ta intensywność słodzika jest słaba. Lepiej jakby nie było go, byłoby mniej słodkie i byłoby lepsze.
Faktycznie. To jest...
No ale wydaje mi się, że w większości tego typu właśnie napojów energetycznych, puszkowanych, wydaje się, że istnieje to wymaganie, żeby to było na swój sposób słodkie.
No niestety, gimnazjaliści wolą słodkie.
Ciekawi mnie marketing napoi energetycznych, bo przy tym Superfuelu masz osobę biegnącą, więc zdaje się być zachętą do uprawiania sportów.
Bez cukru też biegnie.
Okej, no to jest z tej samej serii, Superfuel.
Okej, w sensie dobra.
Smak masz tutaj, Mean Green, Sub-Zero i tak dalej.
Mhm.
I tamten trzeci, którego nie kupiłeś.
Watermelon.
Watermelon, po prostu, okej.
Tak.
Jedyny, na którym napisali, o jakim jest smaku.
Tak.
Więc nie było po co sprawdzać. Natomiast no to jest ta nowa ich seria. To jest o tyle ciekawe, że zwykle na napojach energetycznych widzisz jakieś reklamy związane z sztuką gamingu szeroko pojmowanego albo z imprezowaniem. Marketing napoi energetycznych jest skierowany do młodszego pokolenia niż na przykład marketing kawy. Pozdrawiam moją kamerę, która wymusiła cięcie. Skłaniam się ku temu jako 9 na 10. Mogłoby nie być tego słodzika. Byłby i odrobinę zdrowszy i nie śmierdziałby słodzik, znaczy nie miałby posmaku słodzikowego.
Tudzież żygów.
No temu bym dał takie 7 na 10. Przyjemny limonkowy smak.
Dobra, no to jako izotonik oceniałeś, czy ogólnie?
Jako izotonik oceniałem.
Okej.
Chociaż w sumie nie wiem, na ile ocena energetyka się może różnić. No, ty możesz ocenić jako energetyk.
Jako energetyk, no to jest niegazowany, co jest dużą jego wadą czy zaletą, ciężko stwierdzić. Na pewno pozwala na szybsze wypicie go niż normalnego energetyka. Chyba że ktoś lubi zerować monstery, które wypływają mu potem nosem.
Okej, to wytnę. <laughs> To się wydarzyło raz i o tym nie rozmawiamy.
To się stało w Danii, tak?
To się stało w Danii, teraz jestem człowiekiem, który ma na sobie garnitur i udaje poważnego.
Kwasowość. Jest zbyt kwaśny. Oba są zbyt kwaśne, ale to jest cechą naturalną dla napojów energetycznych. Więc załóżmy, że no w tym są przeciętne, tak? 5 na 10 bym dał obu, bo oba są za kwaśne, tak jak powinno to być w wszystkich napojach energetycznych. W tym żaden napój jeszcze, którego próbowałem, się nie wybije.
No może lekko Tiger, ale on w ogóle jest bez smaku. Dobra.
Co dla niektórych może stanowić zaletę.
Co jeszcze? Są niegazowane, no to zarówno może być wada, jak i zaleta. Dla mnie jest raczej zaletą, więc bym to powiedział, że no tutaj mogę im podnieść ocenę z tej piątki, którą wydedukowaliśmy na załóżmy siódemkę. Co jeszcze? Słodkość. Nie są za słodkie, choć są słodkie. No to samo co wcześniej, ten bez cukru ma za dużo słodzika, a ten bez słodzika ma za dużo cukru.
Ale nie tak bardzo za dużo cukru jak większość napojów energetycznych znajdujących się na rynku polskim.
Tak, to prawda, bo one mają jeszcze gaz, który ma właśnie zabijać ten cukier, więc muszą dodać więcej cukru, żeby było czuć tak samo cukier. Co jest no, zaletą. Przez to, że nie jest gazowane, może mieć tą zaletę, którą jest mniejsza ilość cukru. No zaletę, wadę, zależy czy ktoś chce cukier, ale jak ktoś chce, to sobie wsypie 3 łyżeczki i potrząśnie.
Może potrząsnąć, bo jest niegazowane.
<laughs> No otóż to. Także już wchodzimy na dziewiątkę. Na 10. Za dużo tych zalet. Tak, co jeszcze? No tyle, bo z podziałem na temperatury schłodzenia nie próbowaliśmy, więc ciężko o tym cokolwiek powiedzieć, czy zimny, czy ciepły jest lepszy. Możemy wsadzić do mikrofalówki, <laughs> jeśli się nie boisz. Ale...
Myślę, że szkoda mi filmu.
Ej, zróbmy to.
Okej.
Wlejmy trochę do szklanki i do mikrofalówki. Dobra, zaraz wracamy. Okej.
45 sekund, 800 wat.
Moje mniej paruje.
Obie szklanki są dość mocno ciepłe. Nie wiem, w którym miejscu w swoim życiu popełniłem błąd.
W niejednym.
Zacznę od... O rany, jak to... <laughs> To zupełnie zmieniło zapach. Czy to nie ma gdzieś ostrzeżenia? <laughs> Nie podgrzewać.
Ja nie wiem.
Tak, zapach stał się dużo bardziej intensywny.
Cheers.
<laughs> Smak również.
Mówiłem, że nosem wypływa? Przepraszam za akcent, taki na ostatnią sylabę.
Potrzebuję chusteczki.
Wow.
Co uważasz o zielonym monsterku na ciepło? Tak po brytyjsku, nie? Oni grzeją piwo.
Jest naprawdę dobry.
Czekaj, spróbuję tego.
Jest naprawdę, naprawdę dobry.
Trochę jak Gripex.
<laughs> Jak to powiedziałeś, to mi trochę zepsułeś wrażenia smakowe.
Znaczy, ja tego zielonego jeszcze nie próbowałem, czekaj. Też wydaje mi się, że zapach... <laughs> Też wydaje mi się, że zapach stał się nieco intensywniejszy. Ej. Czekaj. Porównam sobie z zimnym. Zimny. Ciepły. Ej. Ten warto podgrzewać w mikrofali.
To prawda. To prawda.
1,5 roku kreowania się na człowieka gadającego o poezji i kulturze. Jeden dzień odwalania po nieprzespanej nocy i zapamiętają mnie jako patostreamera.
Nawet cię nie przeproszę.
Niebieskiego bym nie podgrzewał.
Ja również bym podgrzał, szczerze. Możesz sobie jeszcze raz porównać obie wersje.
Jeszcze, okej, porównam sobie zimny z ciepłym.
Ja jestem zdania, że podgrzane, na pewno w tym podgrzanym, w bez cukru podgrzanym, nie czuć tak bardzo słodzika. To jest mankament, który został zażegnany.
Ale w tym akurat po podgrzaniu nie czuć też niczego. W sensie to po podgrzaniu jest ciepłą wodą.
Mogę spróbować? Właśnie.
Z lekkim posmakiem Gripexu.
Ale ten Gripex tak świdruje twoje kubki smakowe. Jakby nie czujesz bezpośrednio smaku, ale czuć ten aromat, który się przebija. Temu zimnemu daję 6,5 na 10, ciepłemu 9 na 10, temu zimnemu daję 8,5 na 10 i ciepłemu 9,5 na 10.
Okej, ja powiem tak, przy tym obstaję, przy obydwu obstaję przy swojej ocenie za zimne, natomiast ciepłemu limonkowemu też na spokojnie dam 9. Natomiast ciepłemu Sub-Zero to jest oksymoron. Jeśli spojrzymy na źródło słów.
To prawda.
Natomiast ciepłemu Sub-Zero
Chociaż
mi osobiście nie podszedł <clears throat> w tej wersji.
mogę cię zamęczyć teraz wywodem na temat tego, że ciepły to pojęcie względne i Sub-Zero nie wynika z ciepłości.
Możesz.
To już skończyłem.
Smutne.
Czyli Nie przygotowałeś się dzisiaj do dyskusji na temat...
Wpływu gospodarki oraz obecnych realiów na rynku różnych substancji psychoaktywnych mających na celu zwiększenie produktywności na powstanie tego typu niegazowanych napojów energetycznych i ich popularyzację na rynku polskim. Bo ja bardzo chętnie bym w tej chwili na ten temat coś powiedział, żeby mimo wszystko zachować pozory trzymania się schematu mojego kanału.
Rozpocznij, to zacznę coś bredzić na ten temat.
Dobrze, tak na to właśnie liczyłem, że to powiesz <laughs> i że to właśnie będziemy robić. Szczerze powiedziawszy, też nie miałem zbyt wiele czasu na research jak dotąd, więc jeżeli ten odcinek nie zostanie zasypany łapkami w dół, to można będzie zrobić jakiś follow-up z lepiej przygotowaną debatą. Jeśli zostanie, to obiecuję, że nie będzie następnego takiego. Ja w dalszym ciągu widzę dislike'i w statystykach, więc spokojnie. <clears throat>
Skoro widzisz, to czemu nie możesz być uczciwy i nie wrzucasz na początek kolejnego filmu statystyk z dislike'ami z poprzedniego?
Będę tak robił. Na tę chwilę to mogę najwyżej zacząć takie bardziej luźne przemyślenia w tym temacie. No bo na przykład chociażby ten Gaminate, który wydaje mi się, że jeśli chodzi o rynek polski, był jednym z pierwszych takich napojów energetycznych, nie będą energetycznym, tylko zawierającym stosunkowo niewielką ilość cukru, będącym niegazowanym i tak dalej. Próbującym konkurować, prawda, z napojami. Fuck.
Przepraszam, śmieję się z niego, bo się znowu zerwało nagranie. Jakieś 10 sekund temu, więc prawdopodobnie w momencie, w którym nie wiedziałeś, co się...
Zacząłem wyrób.
Tak.
<clears throat> Dobrze, więc
Powiedzmy tyle, że próbują się wbić w niszę Gaminate'a, który ma być dla graczy teoretycznie, choć to, z tego co widać po biegającym człowieku, który nie wygląda jak gracz, z tego wynika, że to nie jest adresowane do graczy, przynajmniej docelowo. Przynajmniej chcą myśleć, że to... Przynajmniej chcą, jako właściciele firmy, że właściciele, jako marketingowcy, żebyśmy myśleli, że to nie jest adresowane do graczy. No i co? Ale wydaje się faktycznie czymś na ten kształt, choć nie znam się na produkcie Gaminate, więc...
też nie posiadam jakiejś bardzo szerokiej wiedzy.
Czy jesteś sponsorowany przez Gaminate?
Niestety nie jestem sponsorowany przez Gaminate.
Szkoda, że nie jest sponsorowany przez Gaminate.
W każdym razie ostatnio skoczyła popularność tego typu produktów i samego Gaminate'a, którego przez sporo czasu kojarzyłem tylko i wyłącznie z uwagi na reklamę, którą zrobił Kasaczek i która była jednym z największych dzieł sztuki na YouTubie i dalej jest.
A teraz czy na Facebooku, czy na YouTubie jako reklamy przed filmikami się reklamy Gaminate'a pojawiają. Oprócz tego się wysypują właśnie produkty typu ten Monster albo typu wspomniane wcześniej Oshee Wiedźmińskie. I to świadczy o tym, że przechodzą u nas do mainstreamu, wydaje mi się. Właśnie napoje energetyczne, nie będące tak skrajnie zasypane cukrem, tylko próbujące być bardziej, nie wiem, dostarczającymi kofeinę w rozsądnych dawkach na przestrzeni jakiegoś czasu.
Nie zgodzę się z tobą, jeśli mogę ci przerwać.
Chociaż... Oczywiście.
Nie powiedziałbym, że przebijają się do mainstreamu, tylko raczej to jest na razie akcja marketingowa Gaminate'u, która po prostu się przedłuża, bo na razie prawdopodobnie chcą wejść na rynek, tak?
Mhm.
Mocno zakorzenić się tam i na razie to w ogóle nie znaczy, że mają klientów. To może znaczyć, że na razie są na dużej stracie z każdym miesiącem, z każdym tygodniem.
Tylko że gdyby nie było rynku, to nie powstawałyby też próbujące uderzyć w podobną niszę produkty konkurencji.
Może tak być, może rynek się dopiero formuje. Ciężko, ciężko stwierdzić.
Myślisz, że to jest bardziej wyścig o zajęcie miejsc, zanim pojawi się szeroka klientela, niż walka o klientelę już istniejącą?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że na razie klienteli nie ma, ale widać w tym potencjalną klientelę, więc walczą już o coś, co może stać się bardzo zyskowne w przyszłości.
Okej. Jedno, co mógłbym im doradzić, to żeby ten napój był mimo wszystko w buteleczkach, podobnie jak konkurencyjne Oshee, a nie w puszkach, bo mimo że puszka wysoka, czarna, półlitrowa bądź około półlitrowa jest no, charakterystycznym znakiem handlowym Monstera, tak no niepokoi mnie to przyjęcie dwóch filiżanek espresso naraz.
Ja na przykład nie widziałbym problemu i widziałbym takie rozwiązanie jak puszka, coś co by wyglądało jak puszka, ale miało po prostu możliwość zakręcenia jej.
W sumie
Z wieczkiem, co by było zdrowym kompromisem.
to nie jest trudne do zrobienia.
Co więcej, kupiłem to w sieci Żabka.
Mhm.
Rozumiem, że to tam sprzedają wyłącznie. Albo...
Nie widziałem jak dotąd tego konkretnego Monstera w żadnym innym sklepie. Nie chcę skłamać, bo nie mam stuprocentowej pewności, ale wydaje mi się, że jest to na razie produkt sprzedawany ekskluzywnie w Żabce.
Rozumiem. Skoro sprzedają to w Żabce, to w Żabce powinna być możliwość podgrzania tego produktu.
W sumie są mikrofale.
Jest tam mikrofala, do której powinieneś móc włożyć i no, podgrzać, tak?
W kubeczku papierowym, do którego kawę można na przykład
W puszce nawet.
Debilu.
Odkręconej ewentualnie. No dobra, tak, wiem. Odkręconej w momencie, wiesz, kiedy już byśmy mieli te otwierane puszki.
Ale nie wiem, czy blacha.
No, nagrzeje się najwyżej. Nie powinno być problemu chyba. Nie wiem, nie znam się na tym. Zróbcie to technologicznie tak, żeby się dało to włożyć do mikrofalówki. Bez wybuchania. To jest to.
Dominuje limonka.
Może sobie więcej nalałeś limonki. U mnie jest... To jest najlepszy możliwy kompozycja.
To jest najgorszy <laughs> możliwy kompozycja.
Twoje jest gorsze, bo jest tak faktycznie dominuje limonka. W tym, wydaje mi się, to jest całkiem dobre i chcę spróbować tego na ciepło.
Nienawidzę cię. To cholerstwo parzy.
Nie parzy. Proszę.
Zmieszany napój.
Finalny produkt.
Ultimate Edition.
Rozumiem, że pierwszy dostanę. Faktycznie, cytując mojego przedmówcę, to cholerstwo parzy. Prawdopodobnie większość walorów jakichś tam, które były, albo wyparowała, albo nie wiem. Pachnie.
W sumie.
Pachnie jak galaretka.
Ej! Ej, pachnie jak te faktycznie galaretki takie w proszku, co się je do wrzątku dosypuje.
Tak? Pachnie jak galaretka. Jest gorące. Ciężko będzie to spróbować.
<laughs> Podmuchaj.
Chyba, że sobie poparzę wszystko. No, galaretka, dobra, spróbuję to.
Wytnę cały ten segment.
Nie. Kurde, dobra.
Pij.
Tylko to jest naprawdę gorące.
Cholera jasna, daj mi to.
Spróbuj ty. Ja jestem za miękka faja.
Widać.
Tak ciebie kozak? To sobie poparzę język. Tak wygląda człowiek w stanie nirwany. Ała, kurwa.
Stworzyłem bestię.
Jak ja się mam śmiać, jak mi wrzątek się wlewa do gardła. Smakuje jak niezastygnięta galaretka.
Popieram.
Ale to może być przez tego ciepło, więc poczekajmy, aż lekko wystygnie. Masz kostki lodu? Nie.
Na szczęście nie.
Będzie
Roztęte.
roztęte. Można ewentualnie spróbować przelać do drugiej szklanki, żeby szklanka była inna.
Ale wtedy wlewasz do tego, tam jest ten.
Do tego to wypiję.
<laughs> Smacznego.
Dziękuję. Postaram się nie rozwalić wszystkiego. Okej, teraz jest lepsze temperaturowo. Ale nadal smakuje jak galaretka.
Mam poparzony język, ale zobaczymy. Tak, no to jest taka galaretka limonkowa.
Tak. Także...
Zrobił się taki łagodniejszy smak w sumie.
Mhm.
Ewentualnie ja nic nie czuję, bo mam poparzony język.
Oba.
Dobrze.
Tak, przesadziliśmy. To jest lekko za daleko.
We've gone too far. We've gone too far, Mr. Frankenstein.
Far go back, tak zwane. Więc najlepszym możliwym jest po prostu podgrzanie jednego smaku na raz, a nie mieszanie ich i podgrzewanie. Zmieszane są gorsze. Znaczy, cofnę. Zmieszane na zimno nie są złe. Zmieszane na zimno w dobrych proporcjach naprawdę nie są złe. Nie może być tylko za dużo limonkowego, bo on bardzo łatwo zabija bezcukrowy.
No bo limonka ma w ogóle silny smak.
Tak.
Łatwo się przebija.
No to chyba tyle. Już wszystko mniej więcej wyjaśnione. Materiału jest
Dużo.
Tak, będziesz musiał nad tym siedzieć, a ja się będę z ciebie śmiał. Ale tak, to żegnam.
Dziękuję za uwagę. Przepraszam za to, co się tu wydarzyło. <laughs> I <laughs> zapraszam na kolejne odcinki. Tak jak wspomniałem, wspomnę raz jeszcze, jeżeli ten odcinek otrzyma dużą ilość łapek w dół, nie będę więcej tworzył takiego kontentu. Jeżeli otrzyma mimo wszystko większość pozytywnych ocen, od czasu do czasu, żeby odcinki pojawiały się częściej, bo jednak nagranie takiego trwa krócej niż przygotowanie odcinka o literaturze i takie będą.